Siemaneczko wszystkim, Turczenko z tej strony. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku losujemy, jaką zwrotkę nagrywamy. Mamy do dyspozycji dwa losy. Na pierwszym losie losujemy sobie, czy to będzie trap, czy to będzie hip-hop, czy to będzie obojętnie co. Zaraz zobaczycie, bo karteczki mam już przygotowane. Drugi los, będziemy wskazywać, do jakiego pokoju się udajemy. Bierzemy z tego pokoju jakieś rzeczy, no i piszemy pod to zwrotkę, nagrywamy wszystko razem w tym odcinku, no i zobaczymy, co powstanie. Miłego oglądania. Słuchajcie, jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, a na pewno tak będzie, zostawcie lajka, subskrypcję, wpadnijcie na Instagrama, no i jakiś tam pozytywny komentarz. Dzięki wielkie i zapraszam do oglądania. Dobra, słuchajcie, losujemy teraz, jaki gatunek wybieramy i pod niego piszemy zwrotkę. Operator tutaj pokaże, jakie mamy gatunki, zobaczcie sobie. Wszystko, rap, hip-hop, disco polo, no by na to nie wypadło, ale zobaczymy. Weź to rap, przemieszaj, ja się tu schowam, nie patrzę. Masz już?
No mam, mam.
Dobra. Dobra, i losujemy. Zobaczymy, co będzie. Boga. No nie wiem, biorę to chyba, co? Zobaczymy. Idealnie. Mój klimacik jest idealnie, jest git. Dobra, słuchajcie, mamy hip-hop trap, bardzo dobrze. Teraz losujemy trzy pokoje, do których się udajemy i bierzemy rzeczy. Tutaj zademonstrujemy, co mamy ciekawego. Takie są rzeczy. Ja się chowam, przemieszaj i zobaczymy, co wyjdzie. Masz już?
No mam, mam.
Dobra. Więc tak, dobra, zobaczymy to, to może i może jeszcze to zobaczymy, dobra. Okej, co my tu mamy? No ciekawe rzeczy. To może tak. Pierwsze co to studio, więc zostajemy tutaj. Widzicie? Jest okej. Potem udamy się chyba do kuchni, zobaczymy. I potem, <laughs> no, potem wpadamy na strych. Dobra, zaczniemy od studia. Co my tutaj mamy? No jakąś klawiaturę, jakieś słuchawy, telefon. Ale mam jedną rzecz, która przypadła mi konkretnie wczoraj do gustu. Prawie rozwaliłem pada grając w FIFA. Nie róbcie tego, pamiętajcie. Więc bierzemy pada i to o nim będzie nawijać. Pierwsza rzecz. Zobaczymy, co się dzieje w kuchni. Idziecie jakoś? Jest ok? Ty, tu uważaj na głowę, żebyś się nie walnął. Dobra. Podbijmy do kuchni. No i tak, co możemy w kuchni wybrać? No dużo rzeczy jest tu. Nie wiem jak wy, ale ja zawsze idę do lodówy. Przeważnie w kuchni, więc wbijam, zobaczę, co jest. Moja ulubiona rzecz? No niestety nie ma. Nie ma parówek dzisiaj. Tak to jest, jak jesteś głodny i chcesz zjeść parówy. Dobra, coś innego. Dobra, może kubki zobaczymy. Weźmiemy jakieś kubki, zakusimy mamie. O, takie filiżany weźmiemy. Dobra, to z kuchni powijam dwie filiżanki w takim razie. Druga rzecz. Trzecia miejscówka. Wbijamy na strych.
Dobra, będzie nam pewnie trochę ciemno, ale chyba damy radę, ty. Ty, ale wiesz co? Ja nie wiem, czy ja się nie boję trochę, wiesz? Trochę się cykam chyba. Możesz mi podać rączkę? Będzie lepiej od razu. Dobra. Z tobą zawsze jest mi raźniej. Chodźmy do góry zatem. Drzwi są otwarte. Próbujemy zapalić jakieś światło. Działa to światło? O, działa, dobra, super. No więc co, udało nam się, jesteśmy na strychu. Zobaczmy, co my tu mamy. No różne pudła, tu jakieś inne zabawki, więc ja chyba myślę, że zobaczymy to pudło Nike. Niech ono będzie trzecim rekwizytem. Co my tutaj mamy? Proszę bardzo, jakaś muzyka. Co to jest ciekawego? Nie mam pojęcia, więc zostawiam to w środku. Niech to tutaj będzie. W ogóle całe to pudło chyba zostawię, bo wiecie, jest usyfione, więc trzecie pudełko to pudełko Nike na strychu, niech tutaj zostanie. Trzecia rzecz, sorry, to jest trzecia rzecz, pamiętajcie o tym. Idziemy do dołu. No. Mamy tak, pada, dwa kubki, jakieś pudełko na strychu, które zostało, niech sobie tam leży. Beat Senkya, trapowy, ja piszę tekst, dajcie mi chwilę, zaraz się widzimy i nagrywamy. Dobra, moi drodzy, udało mi się napisać cały tekst, widzieliście urywek, jak to szło. Wbijamy do studia i nagrywamy. Zobaczycie, co udało mi się naskrobać.
Senkya.
Moi drodzy, trzy miejscówki, strych, kuchnia, studio, tekst napisany dla was. Lecimy z tym. Ok? Posłuchajcie to, beat Senkya, tekst ja. Zaczynamy. Yo! Pierwsza karta, startujemy w kuchni, więc moja ręka ciągnie do lodówki mnie. Jaka szkoda, nie ma tam parówki, nie. Moja mama ma teraz dwa kubki mniej. Potem wracamy na górę i do studia. Może pogramy na padzie do południa. Moja ulubiona gra to czasem FIFA, ale gdy mam w składzie najlepszego zawodnika. Idę teraz na strych, jest tam kurzu nastyk, dzisiaj 17, nie. Biorę pudło Nike, bo są tam fajne fanty i zawijamy na dół się. Dzięki wielkie, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Napiszcie mi w komentarzu, czy taki format wam się podoba. No i co? Dzięki wielkie, siemaneczko.